Opowiem o Arii, która kropka przytrafiła się jej taka smutna sytuacja. Znacie Arię pewnie, bo ona była w waksach. Aria kiedyś na stalkera, ale na szczęście go zamknęli w psychiatryku. No i Aria opowiedziała to na swoim kanale i ja zamierzam opowiedzieć to na swoim, ale w skrócie. I nie, że zabieram Arka nauczyć coś, tylko ja po prostu. Mam mówię, żeby ten film bardziej się rozprzestrzeniają, żeby uważali na siebie, jak to podsumowała Aria. No więc co, zaczynamy? Do Arii? Pamiętaj, że jak znowu byś odezwać powtórzył, zawsze masz widzów. Więc w skrócie Aria miała jakby stalkera i on ją prześladował. No i Aria miała tego dość, no i ten stalker pojawiały się wszędzie, dosłownie wszędzie, dokka na ulicach, w sklepach i wszędzie są, aż pewnego drog dnia w Żabce pojawił się przy kasie i on się tak na nią rzucił. I wtedy wreszcie ktoś zareagował, bo się obudził, przecież jest nie tak. Tutaj nawet mam nagrania.
Proszę mnie nie dotykać! Ała! Proszę zadzwonić na policję. Mam rozprawę z nim w sądzie, tak. Proszę go przetrzymać, tak, i dzwonić na policję. On ma zakaz zbliżania się. Rzucił się pan na mnie. Pan ma zakaz zbliżania się do mnie. To jest któryś raz. Witam serdecznie. Przed chwilą rzucił się na mnie mój stalker. Pan ma zakaz zbliżania się do mnie, złamał go któryś raz i jest sprawa w sądzie za miesiąc i mi groził. I pan ma schizofrenię paranoidalną.
O Boże, już będę porozmawiali, proszę cię, Aria.
Człowiekiem. Mam prawo do swojej prywatności. Pan ma zakaz zbliżania się, który pan łamie trzeci raz.
Albo czwarty. Zależy mi na tobie, no. Zachowałem się to takie dziwne.
Pan jest obcym człowiekiem.
No to co z tego, chyba się nie zachować w kimś, no.
Ale to się kogoś nie śledzi, to się komuś nie grozi. Szczęście w nieszczęściu, że ta sytuacja przydarzyła się akurat w sklepie.
Więc całe szczęście, że to była w Żabce akurat, bo akurat. A jak nie byłam na jakby impreza, bolało głowa czy tam brzuch, no i akurat tam to się stało. Ale jak widać, po co mu wyjąć inaczej, a nie o tym mówisz, żeby bardziej uwalniać na siebie i żeby mu pomóc, Intra przedstawiła taka sytuacja, bo serio to jest mega niebezpieczna sytuacja. I teraz już serio nie chodzi o lajki ani kropka, chodzi o to, żebyście uważali na siebie. Uważajcie serio na siebie, bo to mega niebezpieczna. Jeśli chcecie więcej takich tok ciekawostek, to do mnie na kanał, do Ari. Współczucia od widzów. Ale zanim się pożegnam, to chciałabym jeszcze puścić jeden film.
Hej, nazywam się Aria i witam Was dzisiaj na moim kanale. Dzisiejszy film to update całej mojej sytuacji ze stalkerem. Dlatego rzucił się na mnie w sklepie. Ja się obróciłam, przestraszona i on po prostu tak, na mojej szyi. Rozumiecie to? I gdyby nie to, że tam byli ludzie w tej Żabce, całe szczęście mężczyźni, którzy zdjęli go od razu ze mnie, to ja nie wiem, czy ja bym dzisiaj była na tym świecie.
PS w ogóle, ja nie wiem, dlaczego policja se nic nie robi, jakby, no kurde, jakby ich To nie obchodziło, więc serio, nie wiem, dlaczego oni tak robią ten kraj, jakby nie wiem, czym był jakąś zbrodnię, ale dosłownie jeszcze jak Aria powiedziała, to dosłownie, cytuję, ja się w tym kraju urodziłam, mieszkałam, a on zasłania takie coś, że mam. Ludzie, ja mam tego dość. Serdecznie. Ej, to będziesz na mój kanał, bo tam będą jeszcze historyjki Roblox i ogółem takie rzeczy, jeszcze będzie tam taki krótki filmik, gdzie będzie pokazana moja czołówka, trzeciej będą używać na moich filmach, a tak to się żegnam z wami i chodźcie na Arik kanał, żeby kropkę dać jej wsparcie. Dlatego wiem, że to było kilka miesięcy temu wysłali i że torby w listopadzie to było w maju, ale no papam. Tu jest lista wspierających PS, będzie jeszcze lista ludzi.